Hej, witajcie z tej strony Zapek, witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West i wita, witam was też
Ciekawe, do czego używali tych maszyn.
Witam was też Ayloy w krzakach, która się zastanawia, do czego yy, przedwieczni, czy tam starożytni, chyba przedwieczni, używali maszyn, a dokładnie maszyn tych tutaj, o tych tu, tu, tutaj daleko. A to są chyba, chyba samochody. Nawet jeśli to nas to za bardzo nie interesuje, bo naszym celem jest yy, dostać się do współrzędnych Etera i tak zastanawiam się, musimy to w górę przejść, więc prawą stroną najlepiej się udać. Tu są też te ruiny, ale na razie póki co, jak wiecie albo nie wiecie, nie możemy tam z nimi nic zrobić, więc yy, głównym naszym celem jest teraz dostać się do Etera. Chyba po drodze jest też gdzieś żyraf, tak, może gdzieś tego żyrafa odnajdziemy, to sobie... No i tu maszyna idzie, a to chyba czujka tylko. No chodź tu czujeczka. Znaczy nie, to, to nie jest czujka, tylko nornik. Nornik też. Szybko da się go zniszczyć. Zróbmy sobie też e, strzały. I zabierzmy rzeczy tutaj z nornika. Dostał, no dostał w soczewkę. To się tutaj w sumie nie nazywa chyba soczewka, tylko główny obwód. Ale to nazywałem soczewka, bo w pierwszej części to się nazywało soczewka, więc niech będzie tutaj. Nieznane siedlisko solar ptaków. Solar ptaki to są te takie dziwne, duże maszyny. Tu co tu jest? To wygląda jak jakieś ludzie tutaj są. O, to jest ten sęp. To ludzie chyba. No to, to jest na pewno człowiek, to też. Jakaś wioska tutaj jest. Przeszukajmy sępa. Okej. Okay. Nie pokazuje mi to na mapie, żeby to jakaś wioska była. Więc nie wiem, co to tutaj jest. Może jakiś punkt po prostu. W teorii mogę się tam dostać, no ale z drugiej strony po co? Paląca włócznia. Chyba tak się nazywa. To jest solar ptak po prostu sobie tutaj siedzi.
Plazma nie będzie skuteczna.
I się ładuje nam w słońcu prawdopodobnie. Nic nie robi tym ludziom? Tu co jest w ogóle? Pekari. Okej. Tutaj? No nie wiem, no dobra, tutaj nie mamy chyba żadnej, jeszcze popatrzę na mapie, nie, nie mamy nic, yy, co moglibyśmy zrobić z tym, więc chyba ruszamy sobie na spokojnie dalej. Tu widzimy, że znowu jest ta rdza, która nam będzie zabierała punkty zdrowia. Tu jest jakieś miasto to tutaj przed nami. Tak to przynajmniej wygląda. To jest ta P K... Nie, sęp, dobra. W sumie nic ciekawego z niego nie wypadło, no ale niech będzie, że wziąłem z niego rzeczy. Gdzieś tutaj powinien żyraf chodzić. To może się nam go uda złapać. Tu jest ognisko, to dobrze, to sobie też odkryjemy ognisko. Teraz co, w lewo? W lewo. Sobie odkryjemy ognisko, może akurat się nam przy... A w ogóle mogę zapisać, to zajmuje pół sekundy, a... Jejku, jakie tu burze są. Musimy, kurczę, rzeczywiście te podsystemy Gai połapać, żeby te, pozbyć się tych burz. Gdzie jest ten żyraf? No gdzieś powinien chodzić. Powinniśmy go już widzieć, tak mi się wydaje. No tu gdzieś jest, nie? Jeszcze dalej troszeczkę. No nie widać, może gdzieś się schował za skałami. To jest, no to, to jest, wygląda jak miasto. Wygląda jak jakieś barykady w ogóle przed miastem. Gdzie ta burza jest? Gdzieś tam daleko. A co to było? A, kwiatek, dobra, weźmiemy. Nie ma tu żadnych zwierzątek. Nie ma takiego. Oczywiście, że ja tylko jak będę szukał tych zwierzątek w związku z tym, że to jest potrzebne po to, aby...
Osada Tenaktów. Wygląda prawie jak włócznia w piasku.
No tak, tak się chyba nazywa. Chcemy ich odwiedzić? Czy idziemy prosto? Może odwiedźmy ich. Może będą jakieś zadania poboczne. Prawda, będą zadania poboczne w mieście. Albo może będzie kupiec, bo chciałbym kupić lepszy łuk. Bo ten mój już troszeczkę przeżył. Fajnie by było mieć trzy rodzaje strzał, nie tylko dwie. W ogóle w wyborowym też by fajnie było mieć jakieś dwa rodzaje strzał. No zobaczymy, czy mnie w ogóle tu wpuszczą, bo to są w końcu Tenaktowie, nie? Też tak może się okazać, że, że nie będą chcieli tutaj współpracować z obcą kobietą.
Zachowam to dla kucharza.
O, kolco, kolco łącze. Chrupiące. Puścicie mnie? Czy nie? Ten, akt, Tenaktowie? Tenakci?
Ani kroku dalej. Tenaktowie nie chcą żadnych cudzoziemców na ziemiach klanów.
Otrzymałam prawo przejścia od szeryfa Fashawa. Nie chcę walczyć.
Włosy jak krew.
Okej.
To ta wojowniczka pokonała Grudę, czempiona zdradzieckiej regalii. Jej życie nie należy do nas. Możesz wejść, ale lepiej uważaj. Obserwujemy cię.
Zapamiętam to.
No dobra. Paląca włócznia. O, już widzę zadanie, zadanie poboczne, więc raczej tutaj sobie
Co mogliby stworzyć dla nas?
to weźmiemy. Co tu jeszcze jest? To jest nieznane coś. Ja po prostu zaczniemy sobie od zasoby łowieckie, od zasobów łowieckich. Co sprzedajecie ciekawego, Tenaktowie?
A, wędrowna cudzoziemka. Chodź, pohandlujemy.
No oczywiście, że pohandlujemy. Czyści wodny łuk myśliwski, szatkujący łuk myśliwski. Myśli, łuk myśliwski dotknięty przez słońce, czyli ten, który podpala. Już mi się zaczyna on podobać. Chyba tyle, jeżeli chodzi o... Ło! Łuk myśliwski straży. Tyle jest łuk myśliwski straży, tylko czego im brakuje? Cyrkulator falopruja. Nie mam pojęcia, co, co to jest za faloprój. Więc na razie chyba tego nie kupimy. czterdzieści pięć i sto czterdzieści osiem. A ten łuk dwadzieścia osiem i pięćdziesiąt pięć. Hmm, myślę nad tym łukiem. To jest łuk kardża, nie? Z podpaleniem.
Ten weźmiemy sobie i będziemy sobie go ulepszać. Bo tu jest jeszcze łuk myśliwski, łuk myśliwski, który ma mniejsze obrażenia. Ten jeszcze podpala. To są utaru. Weźmy, może weźmy. Dobra, kupuję. To by nie było, kupuję. Yy, czy ja chcę go przepisać? Na razie go nie, przepis nie przepisujmy. Kupiłem go, kupiłem. W związku z tym, że chciałbym... Masz tu może coś... To same. Nowy oplot, to nie. Yy, czy... Co chciałem? W związku z tym chcę zobaczyć, jakie są tutaj obrażenia na tym łuku, ekwipunek. Nasz łuk, który używamy, nie myśliwski, tylko łuk ten, ma obrażenia dwadzieścia osiem, ma praktycznie takie same jak ten teraz. Troszkę nawet ciut większy, ale jakbym tego sobie ulepszył nawet raz, już by było dużo lepiej. Gdzie tu jest stół? W twoim ekwipunku dostępna jest teraz amunicja zadająca obrażenia od ognia. Przeskanuj wrogów fokusem, by sprawdzić, czy są wrażliwi na ogień. Trafienie wrogów ognistą amunicją spowoduje narastanie stanu podpalenia. Stan podpalenia zadaje wrogowi ciągłe obrażenia. Strzelaj w karnicy z płomieniem, strzałami ognistymi, by detonować zbiorniki i wywo- wywoływać wielkie wybuchy żywiołów. Okej. Czyli macie tutaj stół. To jest moja skrzynia, ale czy macie stół? Jest.
Hej, ty! Chodź!
Ej ty, nie mów tak do mnie brzydko. Ulepszenia broni. Oczywiście, że go mogę ulepszyć. To jest tak. To, to go od razu na pierwszy level ulepszamy. Pięknie. Obrażenia przy trafieniu krytycznym. Ojejku, siatka worka nadymacza i róg wiercący lancoroga. Kurczę. Jeszcze cyrkulator nadymiacza. Motogon walcoboka. O kurczę, jest dużo rzeczy. Ale czy ta broń już jest lepsza od tej, którą mamy? Kurczę. Myślę, że między odcinkami ja sobie pochodzę i pozbieram tutaj rzeczy. Ustaw zlecenie w ogóle. Ustawić jako aktywną misję? Nie. I pokaż mi, jak to wygląda. Bo chciał sobie to... Coś tu jeszcze mogę ulepszyć? Nie, no moje łuki mam chyba na maksa. Jeszcze zobaczmy, czy jakichś łuków wyborowych tutaj pani nie sprzedaje. Mam tak, już mam ustawiony ten. Ubiór mam chyba też na maksa. Nie, brakuje mi siatka worka kolcopyska. Też tego nie mam. Też by można było, kurczę, poszukać. Co utaru? Amunicja, torby. Okej. Okay. Oszczepy. Lekkie strzały to też nie. W sumie tyle, co bym mógł ulepszyć. Tu mi brakuje gęsie pióro. A gdzie są strzały do łuku myśliwskiego tutaj? Tu brakuje mi kość pekary i królicza skóra. Dużo jeszcze rzeczy. Obojczyk sępa. Dużo rzeczy mi brakuje. Ale moment, bo sobie teraz ustawiłem zlecenie. Chciałbym zobaczyć misję, zlecenia. Ja sobie to ustawiłem. Mogę zobaczyć to na mapie. Porzuć zlecenie. Aktywuj.
Brakuje mi siatka worka nadymia-, nadymacza i ten, okej. Czy widać to gdzieś na mapie? Nie widać, bo nie odkryłem jeszcze żadnych tych. Żadnych siedlisk. Dobra, no to nie ma sensu w takim razie. A nie, dobra, niech ta misja sobie tutaj siedzi. A my dalej sobie tą y, główną tutaj aktywujmy. Jak będzie. Dobra, a jeszcze, dobra, jeszcze jedna rzecz, którą bym chciał sprawdzić. Łuk. Mój w tej chwili łuk, który ja używam, to jest łuk ten. Ma obrażenia dwadzieścia osiem, sześćdziesiąt cztery, ma trzydzieści trzy, no już ma większy, no to wiadomo, że go tutaj będziemy aktywować. A ten łuk on ma chemiczne obrażenia. Który to był łuk ten? Nie, to jest myśliwski, to... Mocarny łuk myśliwski? Nie, yy, który łuk ja teraz używałem przed chwilą? Ten. To może sobie go dajmy proca, oszczepy. Nie, bo nie będą oszczepy. I jeszcze fajnie by było tutaj zwój jakiś. Zmień zwój. Nie mogę, ale tu mogę. Obrażenia nipetu przy powaleniu, trafienia, szansa trafienia krytyczna, szybkość przeładowania, żeby szybciej strzelać. Może szybkość przeładowania. Jakiś szybki łuk to będzie. I dobra, mamy nowy łuk, który ma podpalające strzały i strzały zwykłe myśliwskie. Fajnie byłoby go ulepszyć, tak jak mówiłem, no ale potrzebujemy jeszcze, kurczę, dwóch rzeczy, których nie mam pojęcia, gdzie zdobyć, czyli nadymiacz i lancoróg. Będziemy szukać, chyba że coś tu sprzedajesz, właśnie. Coś jeszcze możesz sprzedawać. Dymiacz i lancoróg. Nie, nie sprzedajesz. Szkoda.
Potrzebuję klientów. Wróć kiedyś do mnie.
No dobra, dobra. Bo tutaj też raczej nie będę, nie, nie będę miał na pewno, ale sprawdzę. Nie, nie mam nic takiego. Szkoda. Yy, dobra, tu widziałem jeszcze jakieś pytańki. W ogóle tutaj też jest arena. Arena jest tutaj. I widziałem, że też jest ten, gra w yy, napad maszyn. To napad maszyn też sobie pewnie zrobimy. Płonąca włócznia. Paląca włócznia chyba. No dobra. Cześć.
Co tu się dzieje?
Walka wręcz. Walka na dystans jest dobra w starciu z maszynami, ale z żołnierzem zwykle walczysz twarzą w twarz. Lee Roque kieruje areną ćwiczebną w Palącej Włóczni. Tylko kilku cudzoziemców dotarło tak daleko na zachód. Podobno jesteś dobrą wojowniczką.
Podobno.
Jak chcesz, możesz tu ćwiczyć. Na arenie można użyć włóczni i łuku do ćwiczeń. Reszta sprzętu zostaje. Jak chcesz sprawdzić swe umiejętności bojowe, mam wyzwania. Skończ wszystkie, to możesz wyzwać mnie.
A co jak cię pokonam?
Dam ci znak, który będzie dowodem, że ukończyłaś tę arenę.
Jak zdobędziesz także znaki w bastionie i cierniowym bagnie, możesz wyzwać wytrwałą.
Słyszałam o tej wytrwałej. To jakaś mistrzyni Tenaktów?
Ona jest kimś więcej. Wytrwała to legenda wśród wszystkich klanów. To mistrzyni mistrzów. Tylko ci, co wykażą się na arenach, mają prawo ćwiczyć u wytrwałej.
Cudzoziemcy także?
Tak, jeśli pokonasz wszystkich mistrzów. Więc, jak będzie? Jak chcesz potrenować lub podjąć wyzwanie, daj mi znać.
No pokaż, co tam potrafisz. Samouczki, wyzwania, samouczki to mam, aha. Wojowniczka Nora, musiałbym tą kombinację. Wyzwania. Gniew wojowniczki. Wojowniczkę Nora musiałbym mieć. Ojejku, kara niebios i wyzwanie mistrza areny. Gniew wojowniczki to mam, czyli muszę sobie w takim razie karę niebios odblokować. Dobra, kara niebios.
Na razie mam dość.
Wróć, kiedy będziesz gotowa dokończyć trening.
Dobra, spoko, bo ja muszę umiejętność kara niebios, która się nazywa. Gdzie ona jest? Kara niebios, wybuch, trafienie krytyczne, czas, cięcie z powietrza. Gdzie jest kara niebios? Nie ma czegoś takiego? Czy tak daleko? Półksiężyc? Ej, bo coś tutaj mi nie gra. Trafienie krytyczne, czas naładowania, wrażenia w zwarciu. Tak wyglądało, jakby to było to, ale nie. Hmm, hmm. Może tak nisko gdzieś to jest? Wirująca kosa, fala energii, destruktor. Dobra, jeszcze raz, pokaż mi to. Bo że ja tu mam odblokowane, po prostu nie mogę zrobić tego wyzwania, póki poprzedniego nie odblokuję.
Wpadłem. Mam dla ciebie coś nowego, jeśli podołasz.
Pokaż, dobra, pokaż to w takim razie, gościu. Wyzwania. Aby odblokować to wyzwanie, musisz yy, poznać umiejętność cięcia z powietrza. Odskok w drzewku umiejętności. Cięcie powietrza z odskok, dobra. Cię...
Tyle wystarczy.
Masz jeszcze ćwiczenia do wykonania.
Spoko.
Do zobaczenia.
Cięcie z powietrza, odskok. Gdzie to jest? Jeszcze raz. Jest to? Cień to, czyli tego się musi, tego się musi nauczyć. Trafienie krytyczne plus, czas naładowania. Ja bym sobie poszedł w to, czyli jeden. Nie wiadomo. Dobra, musimy zbierać punkty umiejętności. Okej, wszystko jasne. Tu jest jeszcze w ogóle napad maszyn, to już mówiłem. Jest y, ognisko. I jest jakieś zadanie poboczne. No w sumie wykrzyknik gdzieś tutaj będzie pokazany. Tam jest gdzieś wysoko zadanie poboczne. No idziemy zobaczyć. Jest tu gdzieś hak, żeby się złapać, czy muszę się gdzieś spiąć? Muszę się gdzieś spiąć niestety. Tu coś jest w ogóle, co tu jest jeszcze? A kucharz? Nie, barwnik chyba, tak? Barbiarka. Okej, mogę sobie w stój przefarbować.
Kiedyś, a pohandlujemy.
Ale jakoś mi się tego nie chce robić. Okej, farbiarka. Jak się tam do góry mam dostać? Sporo osób u góry siedzi, ja nie wiem jak...
Nie wiem, jak się tam dostać. No dobra. Ale macie dziwne to miasto. Dobra, jeszcze raz. No tutaj wygląda, jakby się dało gdzieś do góry wejść, ale się nie da. Tutaj chyba tędy. Dobrze, dobrze, tędy. Okej. Jakaś skrzynia. Pewnie, że bierzemy zawartość. Może sprzedamy. Okej. I tak, tutaj są dwie osoby. Ty masz zadanie, ale tu jeszcze jest y, pani, która sprzedaje zbroję. To z chęcią też bym zobaczył. Pan chyba, przepraszam. Szwacz. U, oseramski łamacz strzał. Zobaczmy na fioletowe, bo ja mam teraz niebieskie. Siłaczka Utaru albo ten, tenakryjska harcowniczka. Ładne ma ten, ładne ma statystyki. Ale cyrkulator Solar Ptaka. Wiem, gdzie jest Solar Ptak. Czy ja to chcę kupować? W ogóle brzydko, ile w tym wygląda. Nie chciałbym w tym chodzić, gdyby coś. No nie, no. Zostawimy sobie to. Okej. I jeszcze porozmawiajmy tutaj, żeby zrobić misję poboczną. Tu jakieś kary ktoś ma? Łostają go? O tak. A tam kto w ogóle jest? Aha, ten mistrz areny, dobra.
Chciałeś porozmawiać?
Nazywam się Zoka. Przybyłaś z północy, z krwawego znaku.
Zakładam, że to jakieś miejsce.
Wioska klanu pustyni. Wysyłają krwawnik, żeby Wireka mogła barwić skórę naszych wojów, ale od bardzo dawna nie było dostawy. Niestety.
Jeśli martwisz się, że coś im się stało, nie możesz tam kogoś wysłać?
Nie, nie za bardzo. Stolica już zmaga się z groźnymi maszynami, burzami i brakiem wody pitnej. Wszyscy są zajęci.
No dobra. Krwawnik?
Wspomniałeś o wiosce na północy, która wysyła stolicy surowiec. To krwawnik?
Czerwony kamień. Ucieramy go na proszek do tuszu.
A, tam nie są chłosty.
Dostawcą jest krwawy znak.
Tam tatuaże
Żołnierze gromadzą go i dostarczają. W zamian otrzymują rację wody.
robią.
Barwnik za wodę.
Cały klan jest uzależniony od rany w kwestii wody. Wszystkie skupiska ludności. Dostawa krwawnika była dawno temu. Zapasy się kończą. Tak jak i woda.
Okej. Handel, to będziemy handlować?
Moja farba wzbudzi strach w sercu wroga. Zobacz.
A, to jest po prostu handel. Mogę jakieś malowanie sobie tutaj zrobić, Ayloy. Albo Nora, wojowniczka Nora, zwiadowczyni, poszuki, poszukująca, ewentualnie Nora pragnąca śmierci. Ty masz w ogóle jakikolwiek ten? Ty masz. Brak, brak malowania, ale wydaje mi się, że lekki makijaż ma. Ayloy oseramskie malowania. Banuckie nawet tutaj są malowania, o kurczę. Utaru, no Utaru tak mieli to rzeczywiście koło oczu te. Kardża, no Kardża, no to, o, no było takie Kardża. Nawet niektóre są sokół Kardża.
A nawet spoko. Piękardża. Kardża to nawet spoko. Ojejku, Tenaktowie to mają. Czy mamy tylko jedno? U N? U N to jeszcze nie słyszeliśmy tego plemienia. I specjalne. Znak dumy. Proud. No dobrze. Dobra.
Jeśli tam będę, mogę zajrzeć do wioski, dopytać, co się stało.
Będę ci wdzięczny. Tam, gdzie pustynia spotyka góry, znajdują się ruiny. To krwawy znak. Pytaj o Kentoka albo Natikę. Wszystko ci powiedzą.
No dobra. Na który level jest ta misja, od razu mi powiedz. A na piętnasty, więc myślę, o, to, to możemy sobie nawet tam chyba pójść. Przy okazji odwiedzimy sobie mapę, ale dobra, może mimo wszystko tego żyrafa najpierw bym zrobił, bo żyraf mi odblokuje dużo terenów. A jeszcze jedną rzecz bym chciał zrobić, jedną parę rzeczy zrobić. Yy, pytajniki sobie tutaj odblokować. No bo nie wiadomo, co tu jeszcze sprzedają. Może być jakiś kucharz. Co ty sprzedajesz? O, a propos, jest kucharz. A ty masz tylko, albo aż jedzenie. O kurczę, ładne te jedzenia są. Ale na razie nie potrzebuję. I jeszcze jest jeden pytajnik gdzieś tutaj. Wyżej. Z ognisko w ogóle? No zapiszmy sobie. A czemu nie? I wyżej gdzieś jest jeszcze jeden pytajnik. Oczywiście, że go też odkryjemy. Tak na mapie raczej nie będę chciał odkrywać, ale w miastach z chęcią. Bo może akurat tu będzie ktoś sprzedawał coś, co mnie interesuje. No tu jest napad maszyn. Czemu w ogóle na niebiesko? Na niebiesko są takie, które, się, które mamy zaliczone. Jest zaliczone? Nie. A wprawionych w ogóle. Bo widzicie, jak jestem na przykład w wiosce Utaru. A, na zielono. Na zielono to są. Dobra, zaliczone. To nieważne. A ty sprzedajesz, a ty zielarka, sprzedajesz takie rzeczy jak... Kurczę. Gęsie pióro. No to dobre by to było, wiecie do czego? Żeby sobie ulepszyć kołczan na yy, strzały myśliwskie. Tylko co ja potrzebuję? Mógłbym jeszcze w sumie zobaczyć. No bo to nie jest takie drogie.
Następnym razem namówię cię do zakupu.
Moment. Dobra, moment, bo ja sobie jeszcze sprawdzę, co ja tu potrzebuję. Aj.
Wróć, kiedy zechcesz.
Już. Wrócę, wrócę. Na pewno wrócę. Tylko ja chcę sprawdzić, co ja potrzebuję, żeby sobie ulepszyć kołczan do strzał myśliwskich. Tutaj. Yy, ulepszenie... Nie, to. Amunicji, wytwarzanie pułapek. Toreb. Tu bym chciał. Potrzebuję kość frynosomy, gęsie pióro. Okej. O, przepraszam was na sekundę. No już jestem, sorry, miałem ważny telefon, ale nieważne, wracamy. Do tego potrzebuję kość frynosomy, gęsie pióro, a do tego, co mnie bardziej interesuje, potrzebuję kość pekari i królicza skóra. Kość pekari, królicza skóra. Kość frysonomy i gęsie pióro. Czy ja to zapamiętam? A królicza skóra i pekari.
No dobra, już nie zagadujcie mnie, bo tu nie mam czasu. Muszę dużo rzeczy kupić. Tu, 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 tu. Co, czy, coś, czy ty coś sprzedajesz? Coś, co potrzebuję. Niech twoi wrogowie. A, nie, tędy nie wejdę. Wejdę chyba. Wejdę, dobra. I jeszcze raz, surowce. Niebieskie. Gęsie pióro potrzebuję. Może weźmiemy dwa. No weźmy też króliczą skórę. W ogóle pobierzmy wszystko. Co mi tu zależy? No nawet może się do czegoś innego to przyda. A ja mam troszeczkę pieniędzy, mam. To nie wiem, na co będę wydał. Od króla to mam. Może akurat ulepszymy jeszcze coś więcej. Kość pekari masz? Też kość pekari. No to wiewiórka. Królicza. Mogę ci w ogóle coś sprzedać chyba, nie? Żeby troszeczkę tych pieniędzy odrobić, bo już mi brakuje. Ale jeszcze obojczyk sępa. Co ci mogę sprzedać? Sprzedaj. Mam tu rzeczy, które się nadają tylko do sprzedania? Zastosowania. Można sprzedać. Mogę tutaj sprzedać już tylko rzeczy, które się nadają tylko do sprzedania? Chyba nie. Oznacz jako do sprzedaży. Można sprzedać. Można sprzedać. Można... Co? Święta czaszka? Okej. Okay. Można sprzedać, można sprzedać, można sprzedać. Serca tylko są do tego? No dobra, można sprzedać, można sprzedać. Też. Też, no sprzedajmy wszystko w takim razie. A co mnie tam? I tutaj już. Nie, dobra, ee, sprzedaj. dwa tysiące. No i pięknie, no i mamy troszeczkę pieniędzy z powrotem. Dobra. I dzięki, ja już więcej od ciebie nic nie kupuję. Za dużo pieniędzy tam wydałem tak czy siak. Ale mimo wszystko i tak jak będę chodził tutaj po mieście, to będę chciał kupić sobie, a czy kupić, nie po mieście, co ja mówię? Jak będę chciał sobie, jak będę chodził tutaj po obrzeżach, to będę wszystkie zwierzęta i tak czy siak tutaj atakował, żeby jak najwięcej zdobyć, to chcę, jak najwięcej zdobyć um, ulepszeń. Ość łososia, to tego na pewno nie mamy. Jeszcze bym chciał ulepszyć torby na surowce, to jest to. Tego nie mam. Pancerz kraba, skóra z okonia, czyli na ryby będziemy teraz połować, polować, dobrze. Na ryby. No, ryby. Widzę, że tutaj widzę dużo ryb. Okej, no to też nie ma problemu. Dobra, troszeczkę ulepszyliśmy. Co my tutaj mamy? Mamy misję, ale tak jak mówiłem, ja bym chciał najpierw tego żyrafa spróbować tutaj ogarnąć. Bo więcej chyba już tutaj nic nie mam. Mamy napad maszyn, ale napadu maszyn...
Nie da się wygrywać walk bez przygotowania.
Może napad maszyn spróbuję zrobić tam między którymiś odcinkami. Nie wiem, czy między kolejnym, czy nie. No to jakoś... Yy, W sumie oprócz punktów doświadczeń to nic za to nie ma. Muszę czasami muszę do tego przysiąść. Chodzi tam żyraf. Żeby, żeby się rzeczywiście to zrobić i nie za długo nie kombinować. No czasami metodą prób i błędów się da, ale w większości przypadków niestety trzeba myśleć. <laughs> Mogę przy okazji pozbierać.
Oby smakowało równie dobrze, jak wygląda.
Przy okazji... O, jest ten żyraf coraz bliżej. Ognisko. Chodź tu, żyrawko, chodź, bo ja muszę tutaj sobie... Wow, obojczyk chyba mi się udało. Czy ja tutaj słyszę kogoś? Dobra.
Oni są chyba w tarapatach.
Pomożemy wam w takim razie.
Tutaj! Hej, Nora! Czy możesz nam pomóc z tymi śmigaczami?
Ja nie jestem Nora, ale mogę wam pomóc.
Trzymać straż, nie wpuszczać Nora walczy ze śmigaczami!
Ale to nie oznacza, że możesz przestać.
Pięknie. Już padł, padł, dobra. Ciut lepsze strzały niż wcześniej.
To jeszcze nie koniec.
Coś jeszcze?
Uważaj na nie!
Co? Ile ich tam jest?
Postaraj się.
Tych śmigaczy. Cyk, cyk. Cyk. Dawać, dawać ich wszystkich. No. Już, już, już. Kolejny padł. Coś jeszcze? Tu. O, pan też padł.
To ostatni śmigaczy. Zobaczmy, co robią tu ci tenaktowie.
Jeszcze tu, jeszcze jest śmigacz, ty, Nora. Znaczy Nora, Ayloy. Koniec. Dobra, możemy sobie troszeczkę strzał dorobić, a jeszcze raz. trzydzieści, mam już maksymalną ilość. Coś ciekawego z nich powypadało? Chyba nie. Może nie wykorzystane zwoje sploty, spoko. Yy... Muszę z nimi, muszę z wami porozmawiać, dobra.
Tylko że nie wspomniałaś w rozkazach, że maszyny są też za skałami.
Cześć.
Jak rozumiem, jesteście patrolem Tenaktów. Co się stało, że śmigacze was dorwały?
To ty odpowiadasz tutaj na pytania, a nie my.
Co?
Hatakto, ona walczyła po naszej stronie.
To nie znaczy, że jest sojusznikiem.
Nie, to właśnie znaczy dokładnie, że jest. A my mamy dość roboty ze ściganiem fanatyków Regali bez wszczynania bujek z wojowniczkami Nora.
No właśnie.
Regala jest jedną z nas. Powinniśmy walczyć razem z nią, a nie stać i czekać.
Regala zapomniała o obowiązkach i przez swoją wściekłość na Kardża wciągnęła nas w... Porozmawiamy o tym później. Walczyłaś z odwagą i honorem. Możesz iść dalej, do Gaju, Nora.
Do gaju?
To nasza stolica.
Okej.
Jeśli chcesz przebywać tu dłużej, zgłoś to tamtejszym dowódcom.
No dobra.
Regala złamała przysięgę. Dlaczego jest...
Ale my tu mamy inne zadanie. Gdzie jest ten?
Wykonujemy rozkazy.
Tutaj. Ten e, kochany e, ż, żyraf, tak. <laughs> Słowa mi brakło. Żyraf, żyraf. Okay. Ojej, nic ciekawego. Dziczyzna. Wypadło. Kolejny sęp.
Nie widzę, jak można wejść na tego żyrafa.
O nie. Faktycznie. Nie da się do niego wejść? U, nie, nie bij mnie, nie bij mnie. Już nie widzisz mnie, nie widzisz. Nikogo nie ma. Nie da się wejść na niego? Nie ma możliwości? Nie podchodź tutaj. Żyraf ma kłódkę, jest zablokowany. Aha, czyli będziemy musieli jakiś sposób znaleźć w przyszłości do niego. No dobra. To w takim razie... No cóż, no chyba idziemy... Co grzbiety? W takim razie idziemy chyba na misję. Ty, idź stąd, bo normalnie denerwujesz mnie, śmigaczu. Dobra, uciekamy stąd. Idziemy chyba na misję. No bo cóż innego, no ale... No bo jak się nie da tego żyrafa wejść, to chyba naszym jedynym wyjściem jest rzeczywiście ruszyć na tą misję. No dobra, ale wiecie co? Na misję sobie ruszymy już w kolejnym odcinku, a na dzisiaj to już niestety będzie wszystko. Ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zapraszam was do komentowania, zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do łapkowania. No i ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. Cześć!